Niezbyt przychylna aura towarzyszyła niedzielnemu spotkaniu kandydatów opozycji na placu Chopina w Puławach. Podczas wydarzenia zaprezentowali się opozycyjni kandydaci do parlamentu. W niedzielę z mieszkańcami rozmawiali Jan Reichel, niezależny kandydat do Senatu, Beata Wicha z Lewicy, a także Romana Rupiewicz i Sławomir Seredyn z Trzeciej Drogi. Swoje programy prezentowali także Jarosław Miściur z Agrounii oraz Grzegorz Nowosadzki i Paweł Nakonieczny startujący z listy Koalicji Obywatelskiej. Hasło niedzielnego spotkania to Idźmy na wybory. Kandydaci namawiali i przekonywali do udziału w wyborach, głosowania na kandydatów Bloku Demokratycznego i bojkotu referendum.